Witajcie widzowie na kanale Nowski Games. Dzisiaj wraz z Wojtkiem, który nic nie będzie dziś mówił, będziemy budowali łódki, a mówiąc szczerze, buduję chyba najbardziej te zarąbiste łódki w tej całej grze. Widzicie ten wynalazek? Czy musimy przetestować najpierw tego wynalazek i zobaczymy, że, że on zbuduje, że te jego wynalazki w ogóle wyjdą. O, on nawet jeszcze nie zaczął tym budować, bo widać, że on testuje to budowanie. Ale no co może powiedzieć? Ja, ja myślę, że coś on może mocnego tak naprawdę przygotować. Ale co? To ja nie wiem. Znów coś tam kom... Dobra, widzowie, zobaczymy, co on zbuduje. Coś on tu zaczyna kombinować. Je! O majtko się już odpaliło. Co to? What the... Co to jest? Co to jest? Jakiś, nie wiem, wynalazek z Ukrainy. Jezus Maria, co to? Jezus Maria, jest! No jak widać, jego łódź się zatrzymała. Jego... Jezus, co to jest? Co to jest? Co to jest? Jezus! Nigdy nie widziałem tego wynalazku i zaraz koła się teraz biją. Jezu, nie, z tego nie mogę, naprawdę. I, i zaraz będzie się tak wirował, wirował, wirował aż do końca. <laughs> Ja nie mogę z tego, nie. Normalnie z tego nie mogę. <laughs> Może tym razem ja coś zbuduję, bo tego. Myślałam, że on zbuduje jakąś ekstra tą budowlę, a końcowo to wyszedł inny efekt. No i ja zbuduję taką... O, właśnie chciałbym widzowie wam to pokazać. To jest ekstra tak naprawdę wynalazek, ci samolot. To jest taki mega fajny ten wynalazek, że zaraz go zobaczycie. On odpala taki tym, dobry prądem i zbudował taki dobry ten samolot. I teraz nie wiem akurat nie sobie to zbierać. Ale na razie to chyba najbardziej to bym chyba bym chciał wiedzieć, jak może zapisywać ten samoloty i inne takie pierdoły. A ja patrzcie, to jest jego wynalazek, który jest mega zajebisty. No mówiąc szczerze, Ja to nawet najwyższej, ja nawet nie umiem skrzydeł tych samolotów zbudować. A on to robi normalnie ekstra. To jest normalnie prost prawdziwego budowania. Tak naprawdę. Jak widać. No ciekawe, że uda nam się tym razem. Co to? Co to? Co to? Co to było? Co to było? To ja normalnie nie wierzę. Co to było? Jeszcze czekaj, ja go chwilę spróbuję. A, czyli tak to działa. O, dawno tego nie było. To jest chyba jeden z najpiękniejszych tych map i całkiem prosta w zasadach. Nie rozumiem, dlaczego to jest średnie w uzasadnieniu. Ale płyniemy dalej. Teraz jesteśmy przy tych piaskach, czyli nad morzem. W sumie średnio znam ten teren tak naprawdę. My zaraz będziemy przy końcówce. O, o nie, teraz to są te strzelanki. Się strzela ten samolot. O Jezus, zaraz ten samolot zastrzeli. No i biedny samolot. <laughs> No zaraz ta kula ten samolot zbije. Już straciliśmy tą strzałę. Jedną. Tak dokładnie. Czekaj, ja mam pranka dobrego. <laughs> Jezus, ten samolot jest taki śmieszny, że da się nieźle strollować tym samolotem. Oh my god, co to? Co to? Ach, nie! Nie! Samolot marmoladą. Zaraz jeszcze więcej ketchupów. Ech. Ale to są żygi. Ugh. Fe. Fe. Ale marnonada. Ugh. Jezus, i tak to będzie się tak kręciło? Nie. Ja nie wierzę. Oho, ale fajny. A teraz to fajne jest. Fajny, fajny samolocik. Ja, my zaraz zginiemy. A! Nie! Nie chcę tak łatwo zginąć. Ale ten samolot długo dotarł. Skrzydła będą pierwsze. Jezus, bo było blisko, abym zginął. Nie, nie, co, nie, nie, nie. Co jest z tym samolotem? I to tak będzie łatwo wyrazło, że jesteśmy blisko finale tego wynalazku. Nie, nie chcę zginąć. Ale co nie? Długo wytrzymał ten wynalazek.
No i tak efektowo wygląda nasz samolot. O, to co tak naprawdę będzie takie delikatne. Nie! Na dwóch klockach! Nie! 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 Było tak blisko! Tak blisko! Było mega blisko, aby się udało. Dobra, ostatnia rundka tego budowania tej łodzi. Tym razem nie my. Zrobię lepszy od niego samolot. Kupię te strzały. W ogóle tak naprawdę nie wiem, ile one tak kosztują. To będą skrzydła pierwszego samolotu. Pyk, pyk, pyk. No mówię, mistrzem budowania nie będę. Ale teraz to zbuduję najmniejszy ten samolot, który będzie najlepszy. Ile kosztują te w ogóle te skrzydełka? Te. Ale tak drogo? <laughs> Chore. Mega chore. Że mu się udało, a ja szybciej straciłem siedzenie. Ja mam taką dobrą w sumie taktykę. Zrobimy coś takiego. Zrobię tutaj takie mocne te, go pogrubienie i to będzie ta baza. Wtedy taka mocna. To wyjdzie tak super, że się nie da. Pyk, cyk, pyk, cyk, pyk, cyk. No, nie spodziewałem się tego. Ale tak to ma właśnie wyglądać. I później dach trzeba zrobić. Pyk, pyk. No i trzeba zrobić te okna i on pewnie zrespi znów ten samolot, którego przez niego na sam koniec zginąłem. No ale widzieliście to. Jak ten przez sam koniec zginąłem. Dobra, y, zapauzuję widzowie, kiedy już. Dobra, efektownie to ta łódź tak wygląda. Mega mocno wygląda. Ja usiądę bardziej tutaj w tym siedzeniu i możemy już rozpoczynać. Końcowo. Nie wiem, co to jest za okolicznik. Ale to wyszło takie spoko, głównie ta tablica. Wyszła całkiem ten. Zarąbiście.
No i fajnie to wygląda. To jest tylko baza główna tutaj na górze. A tutaj siedzi nasz strażnik strzelający. Jakby to jeszcze latało, to by byłoby takie niezłe, że Jezus Maria. No i to tak wygląda końcowo i widać mój wynalazek mega fajnie wygląda. A ja jeszcze mam tutaj fajne te miejsce strażnika, jak widzicie. Mega fajne. I mogę sobie tak na spokojnie sobie siedzieć. Mega fajnie. No i te armaty bardzo dużo tak naprawdę dają. No i to jest plus. I dawają jakąś radę. Prawda? Kochani? No to płyniemy dalej. Oh my gosh. To jest chyba najbardziej udany ten wynalazek. Jak widać. Ej, sprawdź, co się stanie, jak na tu stanę. Nie, nie chcę nawet ryzykować. Mogę na sam koniec ten ryzykować. Ale na razie to nie ryzykuję. Jak to nie ryzykuje, to nie ma szampana. No i tak to zawsze musi wyglądać. O Jezu, zapomniałem, jak to pies tak fajnie siedzi. Mega fajnie. A tu jeszcze Aixi ma swoje te kręcone siedzenie. Jak dzięki niemu może strzelać. No, wystrzelę z jakiejś armaty klocka. A nie, mogę tutaj. O, kolejnego. Nie, bo zaraz nam wszystkie armaty tak naprawdę zepsują. Staram chyba chyba tylko trzy armaty. Tak naprawdę. Ale przynajmniej co to jest? Ach, tych popcornów się nie da rozwalać. Szkoda. I, się, bo... I to zaraz moje siedzenie spadnie. Tak naprawdę. Nie no, końcowo. Jego budowle są lepsze, bo mogą latać i inne takie rzeczy. Ja to jedynie tylko balony mogę respić. A moje krzesło to zaraz się rozwali.
No i wątpię, że się uda. Więc... I została tylko jedna armata. Która się nas odczepiła od terenu. Nie ma strzelca. No i straciliśmy wszystkie armaty końcowo. Ale jak jest w przód, może się poatakować. No to fajnie. O nie, zaraz to jest drugi bocznik. Tego jak ten tron spadnie, to mega słabo będzie. O matko, chciałam to zapisać. A dobra, to nie będzie zapisane. <laughs> Jezus, te kalmary są... <laughs> Ale to było piękne! O! <laughs> I co? O, co? On jest haker? <laughs> Nie. To było przezabawne. Ej, on jeszcze żyje tam. Ale śmieszne. Zaraz moje się rozwali. Teraz tu została ta, tylko koronówka. Odzniknij ty! Wodo, juhu! Supermoc! Co, gdzie on mnie? Gdzie Wojt? Gdzie Ajksi? O! On tu przyszedł? Jezus, on jest haker chyba jakiś! Patrzcie na niego, on normalnie tu lewituje, czy ma jakiś ten hel w głowie. Ja cię kręcę, ja pier... Ziule. O, ledwo co? Nie! Nie! Muszę teraz tak żyć. Jako król trolowisk. Ech. Biedny już zginął. Ale widać, że ze mną całkiem daleko dotarł. Jeszcze te trony w ogóle jeszcze w miarę żyją. No a czekam na moją łódkę. I w ogóle się po coś nie dochodzi. Jak zauważyliście to? Nie. O, Jezus Maria, to jest takie odprężające. Niech płynie to dalej. I tak do końca. Ła! Nie! Nie! Byłoby tak blisko, abym zginął. Jezus. O matko, straciłem swoją nóżkę. Tego psiak, psiaka. Teraz muszę żyć na siebie. Tak naprawdę. Jako zwykły goły pies. Jezus Maria, ledwo co żyje. A staje na, na tych klockach. Nie! Nie! Nie!
Nie, nie, nie. I umarłem. Nie, nie, nie mogę. Dobra, widzowie, zrobiliśmy troszeczkę kaski. Ani razu może nie wygrałem, ale jak wam się spodobał odcineczek, dajcie lajkeczka, łapę w górę i Ajxi buduje najlepsze wynalazki.